Cześć wszystkim, jestem emotiv kropka p l i dzisiaj chciałem wam zaprezentować poradnik pod tytułem jak można urządzić łazienkę w Minecraft. Yy, a więc tak, efekt końcowy wygląda tak. Tutaj mamy zlew, kibelek, jakąś szafkę, prysznic i wannę. Yy, a więc tak, pokażę wam teraz, jak to wszystko zbudować. Na początku kopiemy jedną kratkę w dół, po czym wypełniamy ją netherowym brick slabem. Kładziemy na to drzwi, a wokół wypełniamy kwarcem. Następnie wchodzimy do środka i odliczamy pięć kratek do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tutaj będzie ściana. Można sobie zaznaczyć. Sobie cofamy się i dwie kratki odstępu od drzwi. Raz, dwa. To będzie kolejna ściana. Następnie od tej ściany raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem kratek odstępu do następnej ściany. Po czym wszystko, po czym to wszystko łączymy. Następnie, jeżeli chcemy mieć wannę, kopiemy tutaj, w tym miejscu, taki kwadrat. I następnie wzdłuż tej ściany wypełniamy kwarcem. Potem trzeba będzie wypełnić tutaj wszystko półpłytkami. Ja używam netherowych yy, półpłytek i kwarcowych i robimy to na przemian. Yy, następnie tutaj pod ścianą rozwalamy wszystko.
Po czym dajemy tam półpłytki z, ne z netheru. A więc tak, gdy już to zrobiliśmy, tutaj jeden, jeden odstęp od ściany kładziemy, kładziemy kocioł, następnie nad nim dźwignię, ramkę i szybę w tej ramce. Tutaj w rogu kładziemy również kocioł, wlewamy tutaj do kociołu wodę. Na tutaj będzie potrzebna nam yy, potrzebny będzie nam włas i robimy to w ten sposób. I tak, jedną kratkę odstępu od kibelka yy, robimy szafkę w taki oto sposób. A następnie tutaj w rogu yy, kładziemy szyby, yy, po czym tą górną łączymy. Yy, następnie tutaj dajemy netherową półpłytkę, yy, która będzie pełniła funkcję takiego stołka. Tutaj wylewamy wodę. I tak. Następnie tutaj wanna. I tak o, wannę. Kopiemy jedną kratkę w dół, po czym wypełniamy kwarcową płytą i wlewamy tutaj wodę. I to jest już właściwie koniec. I teraz jeszcze można to jakoś urządzić, wstawiając tu jakieś obrazki. A więc to tyle. Myślę, że się podobało. Zapraszam do oceniania, komentowania i subskrybowania. Ja żegnam się z wami i cześć.